Dzieła sztuki na sprytnym podejściu. Mhm. To jest bardzo ważne, koleś nie zrobił sobie ubrań, bo nie ma do wyboru ich. Idziemy grupą Zex, spoko, może być. Yy, siedemset tysięcy na ekipę wsparcia? Coś ty tam koleś władował. Co to są za ludzie? To są sami dziesięcioprocentowi czy jak? I najdroższy napad z obrazami w ogóle tu jest wzięty. Jeszcze bierze dla siebie pięćdziesiąt pięć procent, nie wiem, jeszcze mogłeś się podzielić z każdym. Co to jest za salon? Kto kupuje salon w tym miejscu? To jest Grapeset, nie? Chyba tak to się dokładnie mówi tą nazwę, ale kto tutaj kupuje salon? Bądźmy szczerzy, jak ktoś już ma salon, ma albo go w Paleto, albo w mieście. To jest salon, który, nie wiem, z pięć razy może się trafił w, na przestrzeni całej tej serii. A ta seria, kurde, ma tyle tych odcinków, że ja nie mogę, nie? Tu nikt, kurde, tego nie kupuje. Dobra, nieważne, sześć kilometrów jazdy, niech koleś jedzie, zasuwa na pełnej. No, koleś mówi, że jeszcze do tego potrafi bardzo szybko hakować. Czyli czy on chce to robić solo? Dobra, random w końcu dojechał. Trwało to trochę. Ja mam nadzieję, że pan host weźmie i nazbiera na salon w Paleto. Salon w Paleto, żeby nazbierać, to ja na salon w mieście, żebyś nie musiał jechać do tego tyle czasu. Tak, a propos, to są levele tutaj gości, z którymi gramy. Najbardziej ciekawy chyba może być według was ten jedenasty poziom. On tu jest ciekawy. No i ten pięćset czterdziesty pierwszy. Chyba on nawet pisał tutaj na czacie, ta. Koleś w końcu przyjechał, bardzo dobrze. Dobra robota, o tak powiem. Dobra, ja sobie schodzę tym. Nie wiem, jak tam reszta robi, czy chce windą, czy chce tym, nie ma znaczenia. W zasadzie czym kto jedzie, ważne, żeby być na dole. Idziemy sobie tędy. I pierwsi oczywiście, to standardowo tak można byłoby to nazwać. Jeszcze zrobię sobie częściowe dostawy do Gana, bo im te hełmy ściągnął. Więc minimum trzy dostawy zrobił. Ja też czuję, że to może być jeden z dosyć początkujących tutaj, że jeszcze nie ma opresora. Może Buzzarda chociaż ma. Czekajcie, bo hostem jest ten X C. X C ma sto dziesiąty poziom. Co on by mógł mieć? Nie wiem właśnie, co on posiada, ale myślę, że helikopter. Mam nadzieję, że jakiegoś Buzzarda już ma. Dobra, czekamy, żeby nas przetepało. Nie chce mi się już dalej biegać. Ja idę sobie na środek, nie wiem jak reszta. Ja zacznę od środka. Ja jestem pierwszy. A reszta tam nie wiem. Niech sobie idzie gdzie, gdzieś. O, na przykład pan host nie otwiera. O. Myślę, że ten chociaż tam pójdzie. No każdy otwiera poza panem hostem. No pan host na ten moment no nic nie może zrobić. No takie rozstawienie. Trudno, panie hoście, ale zapraszam na środek. Masz już dwa obrazy do wzięcia na środku. Ja mam wszystko na środku do zgarnięcia. Tam oni mają po jednym obrazie. To też jest interesujące. O, koleś odłożył A. W takim razie sobie je weź, że tak ci powiem. To według mnie będzie spoko pomysł, żeby się wziął. Powiem tak, takie wyklikałem źle, że to jest... Jak, taki czas, jaki mi tu wyszedł na tym hakowaniu, to jest tak tragiczny, że ja nie wiem. O, co się dzieje w ogóle? Nie wiem, co oni z tym A robią. Czemu ten koleś w ogóle tego A nie podniósł? Nie wiem, pokręcił się pięćset razy i tyle. No i my teraz możemy się kręcić po tym skarbcu, no bo to Na czterech obrazy to jest beka oczywiście, żeby robić, ale no dobra. Ale to zrobił? Nie zrobił wierteł. No to wychodzimy. Nie wiem po co taki haker. Tak można było na hakerze dać trzy procent, byłoby spoko. Mamy ten karabinek, może też być. No koleś zadowolony. O kurde, za późno. A jednak nie. Jednak się wyrobiłem. Ale koleś zadowolony, pan jedenasty z jedenastym poziomem, to tutaj czuje się jak w raju, jak widzi te dwa i pół miliona, że właśnie mamy do zgarnięcia, no to myśli sobie, o, że nieźle. W ogóle tak a propos, powiedzieć jedną rzecz, że on też otwierał sobie drzwi, ten jedenasty level, i on o dziwo potrafił je otworzyć. Za tym idzie to raczej albo prawdopodobnie koleś jest tym, po prostu sobie do drugiej postaci wbił, albo naprawdę jest bardzo to utalentowanym randomem, co nie zdarza się zbyt często i po prostu nauczył się tej minigry. Proszę, nad przepustkę drugiego poziomu zrobił, żeby nie hakować tych kulek. Także no, jak widać, to mamy wysoki poziom zrobiony. Dobra, wyciągamy karabinek, czyli coś, co marnuje nam nasze cały hajs praktycznie. O, nie da się jeszcze tędy przejść. Niestety. Spokojnie, randomy. Widzę, że koleś ogarnął temat. To prawda, iście środem to, środkiem to już, no, zwłaszcza po tym, co usłyszałem, czyli dźwięk wystrzału, ale dobrze. Zdecydowaliście się, że uciekamy z pomocą alarmu. No dobrze. Go! Leave! Nie wiem, idziemy do niego. Tam koleś sobie bierze dzienny utarg. Sam sobie otworzył drzwi. Minigra! Dobrze, sam sobie już otworzyłeś dawno przejście. To też jest możliwe. On chyba zdecydował, że chce iść tędy i koniec. Go nie obchodzi, że coś inne jest ustawione, ma to gdzieś. Go! Ok. Czemu sam sobie odpowiadasz? To jest bez sensu. Ja słysząc wystrzał broni już mi po prostu wystarczy. W ogóle on nie miał żółtego tego, żółtego tego na broni. Ale ja w każdym razie słysząc już wystrzały broni na tym podejściu, znaczy, że coś tutaj jest nie tak. Tutaj broń jest do wywalenia. Równie dobrze może z niej nie korzystać na tym podejściu. No ale tak zdecydował random. Gdzie idziemy? Idziemy za tym. Nie no, ja bym poszedł za tamtym gościem oczywiście. No bo tutaj są, nie, nie wiem. Chyba pojazdy wziął najtańsze, bronie kurde najlepsze, hakera kurde najlepszego. No trochę dziwny taki napad. Z buta na helikopter normalnie. Nie wiem, idę sobie za nim. Niech mnie gdziekolwiek prowadzi. To mnie przejechało już cokolwiek na cztery osoby za nami. Mam tu na myśli radiowóz. Ale jak widzę, olewamy radiowóz. Reszta idzie do nas tutaj powolnym krokiem. Tych sobie porozwalajmy. Tam biegnie do tamtego wozu. Wabik jedzie. O nie. No, oni załatwili samochód. Ale ja wsiądę do niego. Oczywiście. Rozdzielenie się w ucieczce. Tak, to jest znakomity pomysł. Rozdzielmy się, mówili. To ma sens. Zresztą wiadomo, każdy z nas ma po jednym obrazie przy sobie. No to zobaczcie. Każdy ma jakieś czterysta tysięcy, to jak się rozdzielimy, no to będzie lepiej, co nie? Tak, to ma sens. To ma tutaj sens. Co prawda, myślę, że w normalnym napadzie to by miało jakiś większy sens, że każdy się rozdzielił ze swoim łupem. Tak myślę, że tutaj, no może nie wiem, Według gry to nie ma sensu. <laughs> Kanalizacja. Mi się nie wydaje, że tak się pisze kanalizację, ale może to, może tak nie wiem, po włosku, bo oni tak mają, na przykład zamiast, zamiast mówić internet, mówią internet to może jakiś Włoch i tam u nich mają kanalizacjon, nie mam pojęcia. Ewentualnie też ktoś może być z Polski, bo raz trafiłem na jednego gościa tutaj, to akurat był z Polski i myślał, że jeżeli napiszę tak jak się mówi, to że ktoś może zrozumie, o co chodzi. Zapewne ku, ku jego zdziwieniu nikt nie wiedział, o co chodzi. Dobrze, przynajmniej ten koleś tutaj też widać, że nie wiem, czy ma w ogóle tu jakąś cierpliwość, czy po prostu bierze najlepsze co może. Jak tutaj się zatrzyma przed wejściem, no to będzie najlepiej, chociaż myślałem, że może chociaż pościg uda się zgubić, bo wiesz, zanim oni przejadą przez te tunele, troszeczkę to zajmuje. Oni są pod, wiadomo, pod tunelami. Teraz leci gdzieś tam do przodu. No tutaj robi nawrót. No bo jakbyś ich zgarnął, no to byłoby git, nie? Też kiedyś słyszałem o czymś takim, że ktoś tu wpadł na pomysł hybrydy, czyli żeby uciekać tunelem, a potem jechać na helikopter. To jest oczywiście bez sensu, no bo i tak jadąc helikopterem gubimy pościg, a na tunelu po prostu tracimy czas. No i teraz leci sobie koleś w dół. Ciekawe tylko, czy oni zauważą, że leci tutaj helikopter. No, wygląda na to, że chyba jest. Chyba zauważyli. Ja coś czuję, że chyba prawda. Chyba pan host po prostu poszedł awka, poszedł się wysikać, bo wiadomo, tunelem to tak jest, że to, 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 to się trochę jedzie. O, jednak przyszedł, jednak wrócił. No tutaj wchodzi. Jednak nie poszedł awka, jednak przyszedł przed komputer, zauważył, że coś tu się nie działa. Jedziemy. Powiem tak, jak już widząc, jak się każdy rozdziela, ja już miałem tylko jedno w głowie, czyli że się nie uda, albo będziemy czekali na jedną ekipę, nie wiem, dwadzieścia minut. Bo jedni będą pierwsi, drudzy nie dojadą, wiadomo jak to wygląda. Dlatego no, wyglądało to jak wyglądało, wychodziliśmy jakimś dziwnym wyjściem, zrobiliśmy alarm na grupie Z X, gdzie byłaby prosta elitka do zgarnięcia, ale no nie, no niestety nie. No dla przypomnienia, na hardzie to jest sto tysięcy dla każdego, czyli jest dużo. A to jeszcze bez podziału, w sensie, że już boty nie zabierają, tylko każdy dostaje dodatkowo sto tysięcy, więc to całkiem sporo. No i cóż, pewno lecimy do Paleto, no bo gdzie, znaczy pewno albo do Paleto, albo do Tartaku tak zwanego. Jak to nazwałem sobie, do Tartaku możemy lecieć, a to się nazywa tutaj chyba formalnie Lasy Paleto, czyli no praktycznie tak samo. Gruba zadyma, no. Nic tu więcej nie można powiedzieć, niż po prostu, że jest to gruba akcja. G G, już koleś jest G G, żeśmy praktycznie dolecieli. No i jeszcze trochę, nie? Tutaj jest, żeby dolecieć. Zawsze coś może po drodze się nie udać. Komuś może się na przykład przez przypadek kabel od internetu odpiąć. Czy nie wiem, on wleci w te... wleci w górę Chiliad i się zakończy po prostu. Różnie może być. Ale w górę Chiliada, dobrze mówię?
A no to, to, to jest przecież góra Chiliad. Bez wątpienia dostałem. To ja nie głupot opowiadam, ale tak, no to była góra Chiliad. Dobra, napad zaliczono. Aż dźwięki kurde z całej gry wyciszyło i złoto dostałem. Teraz, o, G G teraz już pasuje, teraz ma sens G G. Milion siedemset do podziału, myślę tak z dwieście tysięcy będzie do, no dwieście sześćdziesiąt sześć. To nie jest najgorzej, mogło być zawsze gorzej, ale nie znaczy, że nie mogłoby być lepiej. No i oczywiście pięć tysięcy expa, coraz powoli, coraz bliżej. Tysięczny <laughs> level powoli się zbliża, tak to można nazwać. Ale myślę, że chociaż, myślę, że tysiaka to chyba uda mi się do premiery szóstki dobić. W każdym razie, no najważniejsze jest to, że napad się udał, hajsik zarobiony. To byłoby na tyle, do następnego, cześć.